How about the role of the regulators in all this? How to make Poland participate in the common European energy market and how to avoid unpleasant price scenarios in Poland? What is the role of the regulator?
Thank you, Mr. Chairman. I think that the simplest answer is the role of the regulators is very crucial. Yes. But however, the panel was decided to be held in English. I think I might take the opportunity that the site of this conference is in Poland, and in the end of the day, we cannot avoid switching to Polish in terms of the questions that are supposed to be asked to the panelists at the final of this conference. So let me speak in Polish. Częściowo na to pytanie już odpowiedział pan Michael Lundin. Oczywiście reprezentuję instytucję regulatora rynku. Regulatorzy nie są, w zakresie odpowiedzialności regulatorów nie znajdują się giełdy energii. Czyli nie są to instytucje regulowane przez regulatorów rynków energii, tylko przez innych regulatorów, regulatorów rynku finansowego. Natomiast takimi instytucjami, tak to ujmę, regulowanymi, podlegającymi ścisłej regulacji przez regulatorów są oczywiście operatorzy systemów przesyłowych. Bez efektywnej współpracy, to chciałem szczególnie podkreślić, pomiędzy giełdami a operatorami systemów przesyłowych trudno mówić o powodzeniu idei wspólnego rynku, do którego zgodnie z przyjętym przez Komisję Europejską kierunkiem, jakim jest tak zwany target model, czyli model docelowy rynku, mamy zmierzać poprzez rynki regionalne, w szczególności poprzez mechanizmy typu market coupling. Oczywiście giełdy zapewniają tutaj, tak jak pan Michael wspomniał, warunki do dokonywania transakcji handlowych w zakresie towaru, jakim jest energia elektryczna. Ale to się nie może odbyć bez uprzedniego skalkulowania <clears throat> dostępnych zdolności przesyłowych, a to już jest zadanie operatorów systemów przesyłowych. No i na koniec zbilansowania tych kontraktów, które zostały w ten sposób zawarte. Europejska idea budowania jednolitego rynku prezentuje podejście typu bottom-up. W 2006 roku powołano szereg tak zwanych rynków regionalnych czy inicjatyw regionalnych. Poprzednio zresztą wywodzą się one z tak zwanych miniforów, ale mniejsza o historię. W przypadku rynku energii elektrycznej, o którym tutaj mówimy, Jest 7 takich póki co inicjatyw regionalnych. Problem z inicjatywami polegał jednak na tym, dotychczasowy, że każda z nich zmierzała w kierunku modelu docelowego z różną prędkością. Ostatnie ustalenia Forum Florenckiego i przygotowany na zlecenie Komisji raport na temat postępów w budowaniu jednolitego rynku poprzez inicjatywy regionalne dowodzi konieczności zmian, czy wskazuje na konieczność zmian w modelu zarządzania rynkami regionalnymi. Oczywiście cały czas kluczową rolę na tej drodze spełniają giełdy energii. Jeśli więc mówimy o szansach czy zagrożeniach, pozwolę sobie skoncentrować się w tym momencie na zagrożeniach. Te zagrożenia przede wszystkim w mojej ocenie mogą wypływać z braku po pierwsze harmonizacji reguł gry na poszczególnych rynkach regionalnych, czy w ramach poszczególnych regionalnych inicjatyw typu market coupling. Eliminowaniu tych zagrożeń powinno służyć ostatnie ustawodawstwo unijne. Mam tutaj na myśli przede wszystkim trzeci pakiet energetyczny. Także wzmocnienie współpracy regulatorów w obszarze wymiany transgranicznej czy handlu transgranicznego, czy to energii elektrycznej, czy gazu. Generalnie wzmocnienie współpracy pomiędzy instytucjami takimi, jaką ja reprezentuję, w odniesieniu do zagadnień dotyczących handlu transgranicznego. Dotychczas bowiem wyraźnie brakowało tutaj kompetencji regulatorom narodowym, żeby skutecznie i w sposób koherentny rozstrzygać tego typu sprawy, jakie się pojawiają na styku dwóch różnych systemów. A trzeba pamiętać, że historycznie Europa to tak naprawdę rynki państwowe, rynki zamknięte, oddzielone, stosunkowo od niedawna wykorzystujące połączenia transgraniczne w celach zwiększania płynności rynków krajowych. Po drugie, istotne też, pan Michael Lundin do tego nawiązał, natomiast chciałem tę myśl rozszerzyć. Rynki gazu czy rynki energii elektrycznej to przede wszystkim rynki infrastrukturalne. Tak było, jest i myślę, że jeszcze tak długo będzie. Zatem jeżeli zmierzamy w stronę integracji rynków krajowych, a to dobrze, że zmierzamy, bo nie chodzi tylko o maksymalizowanie tutaj korzyści poszczególnych uczestników rynku, ale także o wzrost stopnia bezpieczeństwa energetycznego poszczególnych członków wspólnoty. To przede wszystkim musimy myśleć o rozwoju, czy Unia musi myśleć o rozwoju połączeń transgranicznych, o rozwoju infrastruktury.
W tym roku, przynajmniej takie są zapowiedzi ze strony Komisji, ambicje Komisji sięgają do przygotowania nowej dyrektywy, roboczo nazywanej Infrastructure Package, czyli dyrektywy, która ma ułatwiać, wspierać, pomagać, być może wymuszać tak naprawdę rozbudowę interkonektorów pomiędzy systemami poszczególnych krajów. I myślę, że to jest tak naprawdę klucz do sprawnej integracji poszczególnych rynków. Więcej połączeń to oczywiste, większe zdolności przesyłowe, ale zarazem jest to wyzwanie dla coraz to pełniejszej harmonizacji, integracji zasad handlu w wymianie transgranicznej pomiędzy poszczególnymi regionami.
Dziękuję bardzo za zarysowanie wyzwań, zagrożeń.